Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Głęboko w lasach Sri Lanki znajduje się niezwykłe, legendarne miasto, które swoim wyglądem i sposobem wykonania, a przede wszystkim miejscem, gdzie zostało ulokowane, onieśmiela archeologów i innych badaczy wszelkiej maści. Widząc zdjęcia tego niesamowitego miasta, wielu może zadać sobie pytania, jak ono zostało w ogóle zbudowane? Dlaczego ktoś zadał sobie tak gigantyczny trud, aby je wybudować w tak osobliwym i trudno dostępnym miejscu? Miejsce wygląda majestatycznie, a swoim niezwykle mistycznym wyglądem opowiada nam bardzo interesującą historię, pełną zagadek i tajemnic. Sigirija jest znana również jako Lwia Skała, ze względu na dwie gigantycznych rozmiarów lwie łapy wykute w litej skale, które ochraniają wejście oraz schody prowadzące na szczyt. Dawne miasto zostało wzniesione na szczycie wystającej z ziemi skały, mierzącej aż sto osiemdziesiąt metrów wysokości i sprawa tej konkretnej lokalizacji jest o tyle interesująca, iż skała jest potężną jednolitą bryłą magmy, która stanowi pozostałość po prastarym, wygasłym i zapadniętym wulkanie, który w pradziejach wznosił się w tym miejscu. Dokonywane odkrycia archeologiczne w tej lokalizacji oraz wokół skały jasno wskazują, że region otaczający Sigiriję był zamieszkiwany od przynajmniej pięciu tysięcy lat. Co jest w tym miejscu aż tak wyjątkowego, iż przykuwało ono uwagę ludzi od najdawniejszych lat? Według lokalnych wierzeń ludności od lat zamieszkującej ten obszar, miasto na skale było nie tylko efektem pracy rąk i umysłu człowieka, lecz dziełem stworzonym w całości przez bogów, gdzie miasto miało być synonimem władzy, potęgi i bogactwa. Do dzisiaj archeolodzy wciąż zadają sobie pytanie i nie wiedzą, dlaczego włożono tak ogromny wysiłek w budowę miasta na szczycie tej gigantycznej skały. Początkowo sądzono, że to względy obronne, które miały na celu lepszą ochronę mieszkańców, o tym zadecydowały. W dalszych rozważaniach dość często mówiono, że uzyskanie lepszego zakresu obronności nie usprawiedliwia tak gigantycznego i prawie niemożliwego do realizacji zadania w postaci wciągania dziesiątek ton materiałów budowlanych na wysokość prawie dwustu metrów.
Najprawdopodobniej niedostępność tego miejsca była niezwykle atrakcyjna dla dawnych projektantów Sigirii, gdyż mogła ona wykazać się swoimi zaletami zarówno w zakresie obronnym, który jak się wydaje nie był jedyną przyczyną wyboru akurat tego miejsca, a także mogła nad wyraz podkreślić siłę, potęgę, zdolności i bogactwo, jakim dysponowali ludzie mieszkający w tym miejscu. W czasach starożytnych budowanie na szczytach wysokich gór lub skał było dyktowane w szczególności chęcią bycia bliżej niebios, skąd przybywać mieli bogowie, oraz chęcią wyraźnego odróżnienia się od zwykłych ludzi. Sigirija była prawdopodobnie postrzegana jako brama między naszym światem a światem bogów, gdzie mieszkali najbogatsi i najwspanialsi. Według najstarszych znanych legend miasto zostało zbudowane przez żyjącego w piątym wieku naszej ery Kassapę, który miał brata Mogallana, a ojcem ich był Datusen. Legendy głoszą, że braci niezwykle mocno poróżniła kwestia przejęcia władzy na wyspie Cejlon. Młodszy z braci z wielkiej żądzy szybkiego przejęcia władzy uwięził zarówno swojego ojca, jak i starszego brata. W czterysta siedemdziesiątym trzecim roku Datusen, czyli ojciec, został zabity przez Kassapę, jednak starszy brat Mogallan zdążył się wymknąć i razem z niewielką liczbą swoich lojalnych zwolenników uciekł do Indii. Kassapa dzięki swojej przebiegłości został władcą Cejlonu, lecz czuł oddech swojego brata na plecach i był przekonany, że ten już wkrótce wróci na czele wielkiej armii, która będzie chciała odbić nielegalnie przejęty Cejlon. Kassapa wiedział, że jeśli do tego dojdzie, zostanie bez wahania zabity, dlatego podjął decyzję, aby w środku wyspy, na najbardziej niemożliwej do zdobycia skale, wybudować wielkie miasto, które zapewni mu ochronę przed żądnym zemsty bratem. Potężnym wysiłkiem zbudowano wielkie miasto, system fortyfikacji, liczne spichlerze, a także wielki zbiornik na wodę. Na szczyt góry prowadziła tylko jedna droga, którą stanowiły wykute w litej skale schody prowadzące na sam szczyt. Całość została przemyślana i zaprojektowana tak, aby w tym miejscu można było bronić się przez bardzo długie miesiące oblężenia. Przypuszczenia Kassapy były słuszne, a starszy brat powrócił na czele potężnej armii w czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku naszej ery, która pokonała przeciwne wojska uzurpatora.
Ostatecznie Kassapa, któremu przypisuje się zbudowanie Sigirii, zmarł w obliczu znacznej przewagi sił wroga. Kiedy poznaliśmy legendarną historię związaną z Sigiriją, teraz możemy wspólnie zacząć rozważania nad pięknymi zabytkami, które pomimo wielu przeciwności losu przetrwały do naszych czasów. Brama Lwa była elementem dominującym, niezwykle wielkim i potężnym, który stanowił wejście na szczyt góry. Co ciekawe, współcześnie jedyne co pozostało z konstrukcji to dwie masywne łapy stojące po obu stronach schodów. Schody prowadziły niegdyś przez otwartą paszczę głowy lwa, który leżał skulony pomiędzy dwoma łapami. Strome metalowe, współcześnie wybudowane kręcone schody prowadzą do długiego tunelu wykutego w skale. Na ścianach znajdują się dobrze zachowane malowidła naskalne przedstawiające dziewice, które są utożsamiane z licznymi konkubinami króla Kassapy. Za tymi malowidłami szlak biegnie dalej wzdłuż stromej ściany skalnej, obok której znajduje się druga, bardzo tajemnicza ściana o wysokości trzech metrów. Ściana ta nazywana jest lustrzaną, ze względu na gładką powierzchnię odbijającą światło. Do dziś badacze i archeologowie zastanawiają się, jak starożytnym budowniczym tego miejsca udało się oszlifować wykonaną z kamienia ścianę aż do takiego stopnia. Legendy głoszą, że pierwotnie ściana była tak gładka i wypolerowana, że sam król mógł się w niej przyglądać i podziwiać swój majestat. To, co dodatkowo wyróżnia Sigiriję, to fakt, iż techniki inżynieryjne i konstrukcyjne w tym mieście znacznie wyprzedzały swoje czasy. Miasto zostało zbudowane z wysoce precyzyjnym i skutecznym systemem zarządzania wodą, wykorzystującym naziemne i podziemne systemy dostarczania wody do całego pałacu i okolicznych wielkich ogrodów. W rzeczywistości niektóre z tych konstrukcji, które do dzisiaj zatrzymują wodę, nadal funkcjonują, co świadczy o tym, jak dobrze i skutecznie został przygotowany cały projekt tego wielkiego, technologicznego przedsięwzięcia. Kolejną niezwykłą cechą miasta jest sposób, w jaki łączy to, co zrobił i zaprojektował człowiek, z naturalnie sprzyjającymi warunkami. Choćby na zachodniej stronie miasta znajduje się park przeznaczony dla rodziny królewskiej, założony na symetrycznym planie. Park zdobiony jest pięknymi konstrukcjami, takimi jak fontanny, które były zasilane przez naturalnie występujące w tym miejscu wody. Ogólny efekt i najprawdopodobniej zamierzenie to harmonia pomiędzy elementami stworzonymi przez człowieka i elementami naturalnymi, co tworzy uczucie spokoju i ciszy, a także podkreśla jedność dawnych władców tego miejsca z tym, co naturalne.
W południowej części znajduje się pokaźnych rozmiarów sztuczny zbiornik, który jest dowodem zaawansowanych umiejętności inżynieryjnych budowniczych, ponieważ został zbudowany w celu gromadzenia wody deszczowej z okolicznych wzgórz i przechowywania jej, a przede wszystkim do wykorzystania w porze suchej. Zbiornik wchodził także w skład miejskiego systemu gospodarki wodnej i pomagał w zaopatrzeniu w wodę pałacu i ogrodów. Cały projekt miasta odzwierciedla wielkie znaczenie gospodarki wodnej w starożytnym społeczeństwie Cejlonu i prezentuje wyrafinowane techniki inżynieryjne, a także budowlane, stosowane przez dawnych starożytnych inżynierów. W jednej z niewielkich jaskini znajdują się słynne malowidła konkubin. Według dawnych relacji malowidła pokrywały całą górę, jednak z czasem zniszczyły je słońce, deszcz i erozja, a także mnisi buddyjscy. Jedyne malowidła, które przetrwały do dzisiejszych czasów, to te, które znajdowały się w grocie, do której buddyści nie mogli się dostać. Malowideł w jaskini jest tylko kilka, jednak co ciekawe, warto się im lepiej przyjrzeć, gdyż niektóre z nich mają dziwne i tajemnicze błędy, choćby w postaci dodatkowych dłoni. Pałac otaczała szeroka fosa, która niczym wodny mur chroniła go przed wrogami. Najprawdopodobniej roiło się w niej od krokodyli, które miały zostać tu zwiezione celowo, co dodatkowo zniechęcało do jakiejkolwiek próby ataku. W dolnej części kompleksu król Kassapa, słynący ze swojego upodobania do kobiet, zbudował imponujące kwatery dla swoich pięciuset konkubin. Znajdowały się tam salony piękności, cztery okazałe baseny, prawdopodobnie połączone ze sobą, a także rozległe ogrody. Te ostatnie archeolodzy uważają za jedne z najstarszych na świecie przykładów ogrodów zaprojektowanych przez człowieka. Sigirija to przykład niezwykłych zdolności starożytnych architektów i budowniczych. Zastosowane rozwiązania technologiczne, a także gigantyczny trud, jaki został włożony w stworzenie tego miasta, budzą wielki podziw wśród archeologów i nie tylko. Kiedy zastanowimy się jeszcze raz nad tym, że cały kompleks został wybudowany na wielkiej skale liczącej sto osiemdziesiąt metrów wysokości, gdzie jedynym wejściem były wąskie schody prowadzące na szczyt, to zrozumiemy, jak istotnym i cennym to miejsce musiało być w odległych czasach przeszłości. Nikt bowiem nie zadałby sobie tyle trudu, aby stworzyć to miejsce z pierwszej lepszej przesłanki. To już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadł Wam do gustu. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę i pozytywny komentarz. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.